Sfida della Serie A TIM presentata con cornice di pubblico fantastica.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich.
Facciamo un bel applauso per l'ingresso in campo di Genoa e Sampdoria.
To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz.
Tecnico della Samp che ha deciso di partire con questi undici.
Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Con il numero uno, Emil Audero.
Dziś mamy dla Państwa włoską ucztę.
Con il numero ventiquattro, Bartosz Bereszyński.
Mecz Serie A. Drużyna Sampdorii Genua zmierzy się z Genoą.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Con il numero ventidue, Maya Yoshida. Con il numero quindici, Omar Colley.
A oto wyjściowa jedenastka gospodarzy na dziś. Zagrają chyba w ustawieniu jeden cztery cztery dwa z drugą linią ułożoną w rąk.
Bardzo wyraźny podział ról w środkowej strefie boiska porządkuje grę i daje pewność, że każdy zna swoje zadania, a jednocześnie występuje pełna wymienność pozycji między cofniętym i wysuniętym pomocnikiem, gdyby zaszła taka potrzeba.
Lasciamo che sia il campo a parlare per partire tutti.
Obaj mogą też szybko wrócić do własnej strefy obrony.
Oto skład gości na to spotkanie. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
No i po ataku, dobra interwencja. A teraz będzie dobra okazja. Groźnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Sensi. Antonio Candreva. Rincon. Próbuje szczęścia, ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Badelj jest za linią obrony, uwaga! To jeszcze nie koniec. Bramka! Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Rete del Genoa con il numero ventitré Mattia Destro.
Prowadzą zatem jeden do zera. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Yoshida. Ale może teraz będzie szansa! Jest gwizdek. Gra wstrzymana z powodu spalonego.
Przesądziły dosłownie centymetry, Tomku. Można tutaj mówić o pechu.
Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie. I mamy przechwyt piłki. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! I tak pokonał bramkarza! Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Jeszcze raz widzimy, jak doszło do sytuacji, po której padła bramka. Ewidentny błąd, zabrakło koncentracji i trzeźwej oceny sytuacji. Wystarczyło wybić w aut.
Gol del Genoa con il numero ventisette Stefano Sturaro.
Na razie dwa zero. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę.
Quagliarella w dogodnej sytuacji. Bramka! A to znaczy, że to jeszcze nie koniec. Już tylko jeden gol straty.
Zobaczmy jeszcze raz tego gola na powtórce. Udało się sięgnąć piłki, ale zabrakło tych paru centymetrów, żeby odbić ją poza światło bramki. Strzał był po prostu zbyt silny.
Aktualny wynik to dwa do jednego. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Quagliarella z piłką przy nodze. I strzał na bramkę. I gol! Niewiarygodna seria. Dwie bramki w krótkim odstępie. Mamy remis.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Po wyrównującym golu mamy dwa dwa. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Tak jest! Odzyskują prowadzenie!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa.
Może być zaraz groźnie. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja po prostu.
Czy zdoła strzelić? Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Piłka po rykoszecie wyszła za boisko. Czekamy więc na rzut rożny. Daleka piłka z rogu. Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Rincon. Quagliarella. Francesco Caputo. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Badelj jest za... Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Centra w pole karne. Zalicza świetną pierwszą połowę. Jeśli zagra tak po przerwie, to zasłuży na bardzo wysoką notę.
To niesamowite, jaką klasę pokazał ten piłkarz przed przerwą. Jego zespół wygrywa... Zaraz, zaraz przerwę, bo jest groźnie.
No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Dobra ta interwencja. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. I tak pokonał bramkarza. Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
I po tej bramce jest cztery do dwóch. Przesuwa się z piłką bliżej bramki, ale cała akcja kończy się stratą piłki.
Miejscowa drużyna zdominowała posiadanie piłki, goście z rzadka mogą ją powąchać. Ale cóż z tego, skoro przecież to oni prowadzą. Inne rzeczy mają naprawdę mniejsze znaczenie. Wrócimy do tego później. Jest akcja.
Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. I widzimy teraz ponownie, że to była po prostu fatalna interwencja. Piłka wypuszczona przed siebie, to musiało się skończyć golem. Z taką grą to nie jestem pewien, czy sztab nie zdecyduje się w następnym meczu na zmianę.
Iście hokejowy wynik. pięć do dwóch. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Ryzykownie, ale skutecznie. Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Gwizdek. Mamy spalonego.
Trochę nie rozumiem takiego zachowania w polu karnym. Zamiast poszukać pozycji, stoi i czeka, gdy piłka w końcu spada pod nogi. To jest na wyraźnym spalonym.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi.
Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Candreva. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Ależ okazja teraz! Wciąż muszą uważać. No i znowu są przy piłce. Zamykają go teraz rywale. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Niemożliwe! Jakim cudem nie ma bramki? Przecież trudno o dogodniejszą pozycję.
Do tego jeszcze offside, więc bramki tak czy siak by nie było, ale pudło pozostaje pudłem.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Teraz do Sebastiana Giovinco. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. To już ostatni gwizdek. Ekipa gości wygrywa derbowy mecz.